Gdzie ja miałem oczy, nie? I nawet ktoś inny mnie pyta, słuchaj, skądżeś ty tego gościa wyczasnął? I, i wtedy mi jest wstyd, no bo jakby kreuję się na specjalistę, tak? <laughs>
Adrian, tajemnica twojego sukcesu polega na tym, że odpowiednio dobierasz swoich partnerów w biznesie i oni rozwijają te biznesy.
Używasz, używasz wielkich słów. Tajemnica sukcesu.
Słuchaj, bo to takie jest copywriterskie. Mówisz o zwykłych, wiesz, tam rzeczach, które wszyscy wiedzą, ale użyjesz odpowiednich słów i wszyscy wiesz. Nie, to oczywiście żart, <laughs> żart, tak.
Wszyscy siedzą z otwartymi ustami.
<laughs> Tak, ale w tym wypadku akurat uważam, że to nie jest żart, no bo to jest sukces, tak? Jakkolwiek sukces możemy mierzyć, to większość ludzi, e, myśląc o biznesie, chciałaby mieć więcej pieniędzy, czasu i satysfakcji, tak?
Uh-huh.
W dużym wymiarze te rzeczy masz i dlatego dla mnie to jest tajemnica sukcesu, bo jak patrzę na przedsiębiorców, na biznesmenów, to wie, dla większości ludzi myślenie w tych kategoriach, w jakich ty myślisz, tak? Dlatego w tych nagraniach ludzie, którzy chcieliby tutaj siedzieć i tak sobie punkt po punkcie robić strategię,
No właśnie, ja się ciągle zastanawiam, czemu ty chcesz ze mną gadać?
no wiesz, no z kim mam gadać. <laughs> Ale dlatego, że znamy się już dwa tysiące jedenasty rok chyba jakoś, więc mam okazję przyglądać się temu, jak to się rozwija, widzieć efekty, tak?
Dziewięć lat.
Nasi znajomi też są w tym kręgu, tak?
Tak.
Którzy się w to angażują. I ja widzę, jak to się rozwija dynamicznie, więc dla mnie to jest bardzo ciekawe, żeby, że właśnie tutaj, gdybym miał powiedzieć jeden kluczowy element, kiedyś opowiadałem o tobie, nie wymieniając imienia i nazwiska, tylko właśnie w jakiś sposób, na jakiejś konferencji biznesowej i ktoś tam do mnie podszedł i właśnie mnie dokładnie chyba tak zapytał, mówi, nie wiem, czy użył tych słów, ale taki był sens, jaka jest tajemnica sukcesu tego twojego znajomego? Ja mówię, że wiesz co, dla mnie to jest, że on umie odpowiednio dobrać partnerów biznesowych.
Uh-huh.
Tak, tak wtedy odpowiedziałem mu spontanicznie. Chwilę tam jeszcze porozmawialiśmy o czymś i przygotowując się do tych nagrań, pomyślałem sobie, że to będzie dobre pytanie, bo może się okazać, że jak ja to powiedziałem, że to, to jest wielka tajemnica, a ty powiesz, nie, sekret polega na czymś innym.
Sekret polega na tym, najprawdopodobniej, bo ja sam to określam w ten sposób, że grzebię w ziemi szukając złota, tak, czyli szukając tych, tych cennych okruchów.
Mhm.
Większość ludzi nie ma predyspozycji ani do biznesu, ani do ryzyka, ani do ciężkiej pracy. Myślę, że z osiemdziesiąt procent ludzi chce funkcjonować na etacie w takim złudnym, ale jednak poczuciu bezpieczeństwa. To nawet, no tak, tak. Niektórzy ludzie mają predyspozycję rzeczywiście do tego, żeby, żeby funkcjonować w biznesie. Niektórzy. I teraz pytanie, jak ich wy, wy, wyłowić, tak? Jak ich, i Problem polega na tym, że nie ma chyba, ja nie mogę powiedzieć tak, zastosuję pięć kroków.
Mhm.
Pięć kroków i to nie.
Pięć nie, czyli cztery, sześć? <laughs>
Nie potrafię powiedzieć, jaka to jest liczba, nie potrafię powiedzieć do końca, jakie to są kroki i nie potrafię powiedzieć, że one zawsze skutkują, bo
Mhm. Mhm.
podejrzewam, że równie często się mylę, jak, jak odnoszę, że tak powiem, sukces. Problem, znaczy problem, cały sekret polega na tym, że te, te momenty, czy te przypadki, o, te przypadki, w których odniosłem sukces, potrafią, że tak powiem, sfinansować te, te przypadki, kiedy, kiedy odniosłem porażkę.
Mhm.
Więc to nie jest tak, że, że ja mam, tak, że ja jestem nieomylny i mam taką po prostu stuprocentową metodę na, na znalezienie dobrych, y, y, dobrych partnerów w biznesie, tym bardziej, że tak jak ludzie są różni, tak moi partnerzy w biznesie są różni.
Że jesteś nieomylny.
Są tacy, z którymi jeździmy na wspólne wakacje, zresztą sam byłeś,
Mhm.
byliśmy wspólnie w Tajlandii, więc to są, to są tego typu ludzie, że, że mamy z nimi bardzo dobre relacje, mamy z nimi takie relacje prawie, że no, zbliżone do rodzinnych. Odwiedzamy się, nie wiem, pijemy razem kawę, a są tacy ludzie, z którymi poza biznesem nie mam żadnych relacji. To nie wynika z tego, że jakoś tam mam jakiś konflikt, czy, czy po prostu poza biznesem nadajemy na zupełnie innych falach i zupełnie co innego nas interesuje i, i, i mamy inne, inne zainteresowania, w związku z tym jakby nie mamy, nie mamy relacji bliskich, nie jeździmy na wspólne wczasy.
Mhm.
Więc to jest taki zakres, to jest taki zakres charakterów, to jest taki zakres typów osobowości, że ja nie jestem w stanie wy-, wyciągnąć żadnej wypadkowej.
Mhm.
Nie jestem w stanie powiedzieć, że, że akurat... I teraz jeszcze, ponieważ mamy różne rozna-, rodzaje biznesu, w związku z tym do tych różnych rodzajów biznesów potrzeba różnych, różne, różne osobowości. Tak jak już to gdzieś tam wspominałem. Także ten, ta spe-, to spektrum osób jest bardzo szerokie i czasami odnoszę takie wrażenie, że robię za strefę zgniotu.
<laughs> To znaczy?
To znaczy czasami bywa tak, że, że, że ja jestem tą chrząstką w stawie, że, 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 że gdyby mnie nie było, a nastąpiłoby zderzenie dwóch osobowości, to, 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 to reakcja rozszczepienia atomu by nastąpiła. Czyli, czyli często to są os-, osobowości tak y, sprzeczne albo tak silne
Okej. Mhm. Silne i przeciwstawne.
i silne i przeciwstawne, że gdyby miały współpracować, to wiem, że to by się skończyło katastrofą. Mhm. Natomiast moja rola polega na tym, że ja muszę umieć z nimi współpracować. Czyli muszę wiedzieć, kiedy się cofnąć, muszę, umie-, muszę wiedzieć, kiedy nacisnąć, muszę wiedzieć, w jaki sposób, w jaki sposób wpłynąć czasami, albo nie wpłynąć.
Więc jak mi się tak, taka osoba pojawia, no,
No właśnie, to czym się kierujesz, kiedy taka osoba się pojawia? Bo rozumiem, że pokazałeś, że tu nie ma jakiejś takiej jednej złotej recepty, ale jest jakiś sposób patrzenia na tą osobę, który...
no, czasami, bo to, bo to, bo to różnie bywa, czasami ktoś przychodzi z konkretnym pomysłem na biznes, więc wtedy jakby po pierwsze oceniam, oceniam ten biznes, czy to w ogóle ma szansę z mojego punktu widzenia, czy to, czy to jest warte tego, żeby, żeby zainwestować w to, czy żeby w ogóle w to wejść, bo pojawiają się ludzie z pomysłem śmiesznym czasami, typu właśnie kupili franczyzę i teraz nie bardzo wiedzą, co z tym zrobić, tak?
Mhm.
Jak to rozwinąć, no ale to nie moja rola polega na tym, żeby, żeby rozwijać franczyzę, kto, która jest tak naprawdę biznesem kogoś innego, kto, kto, kto poświęcił czas na to, więc rolą, pomocnikiem w rozwijaniu franczyzy powinien być franczyzodawca, ten, który sprzedaje tą franczyzę, czyli on ma całe know-how i, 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 i całe, ca, ca, całą tą otoczkę dostarczyć.
Mhm. Mhm.
Więc to nie jest, to nie jest dobry pomysł, że ktoś się pojawi u mnie, zainwestuj, zainwestuj w restaurację McDonalda, nie? Ze mną razem. Mówię, po, po co mi jesteś potrzebny, skoro, skoro ja sam mogę zainwestować.
Tak.
I inna, ktoś się kiedyś pojawił u mnie, czy tam, tak, pojawił się, zainwestuj w, ja mam pomysł, że będę rozwoził towary po całej Europie, potrzebuję busa, Zainwestuj w busa albo we flotę busów i, ja, ja, i to ci przyniesie pieniądze. I tak przyjrzałem się temu pomysłowi i to było śmieszne po prostu. Już nie, nie wchodząc w szczegóły. Już pominąwszy, że raz mi się zdarzyło związać z oszustem, takim typowo, znaczy związać, wejść, czy, czy próbował i straciłem na tym kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale to mnie też dużo nauczyło, bo wtedy rzeczywiście nie zweryfikowałem do końca tego człowieka.
Mhm.
Potem jak zgłaszałem sprawę na policji, facet wbił go na bęben tak zwany. I ja mówię, no tak, oszust.
<laughs> Okej.
<laughs> Także potem nawet byłem zeznawać w prokuraturze i pani prokurator mówiła, no miał pan szczęście, że nie trafił pan na mafię, tylko na jednego.
O, no to rzeczywiście.
Więc, więc to mi dało wtedy dużo do myślenia, ale takie przypadki też się zdarzają.
Mhm.
Więc pyta- pierwsze pytanie, pomysł na biznes i drugie pytanie, jakie sobie zadaję, na, do jakiego stopnia ta osoba doprecyzowała szczegóły.
Mhm.
Bo czasami ktoś przychodzi i no, ma taką ogólną ideę, nie? No, ogólnych idei to ja mam na pęczki codziennie. Tylko pytanie, czy on sobie już zadał trud, żeby dopracować szczegóły, żeby, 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 i, i czy to, na ile to jest wiarygodne, tak? Czyli na ile te obliczenia, które on wykonał, są wzięte z sufitu, a na ile on rzeczywiście zakotwiczył to w rzeczywistości, w takich realiach, które... I to nie tylko dotyczy powiedzmy takich rzeczy finansowych, bo to najczęściej jest tak, że to, co wyliczymy, to się nijak nie spina potem w rzeczywistości, bo się okazuje, że potrzeba tak naprawdę o wiele więcej tego kapitału, bo źle to oceniamy i nie mamy możliwości tego ocenić, być może nawet na, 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 na wstępie. Potem przyglądam się, jakie tak naprawdę według z mojego punktu widzenia są realne szanse na to, żeby to zrealizować. Patrzę też na to, w jaki sposób ta osoba... Czasami ktoś przychodzi i mówi, no dobra, mam taki pomysł, tyle ile to, to będzie kosztować, ale nie mam w ogóle pomysłu na to, jak to ogarnąć organizacyjnie.
Mhm.
W sensie, w jakiej formie, w jakiej formie prawnej to zrobić. Albo mówi mi, że, ta, że wymyślił jakąś formę prawną, że kupi jakąś firmę za granicą razem z, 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 z licencją, czy razem z, z, z logiem, tak?
Mhm.
Czy razem ze znakiem towarowym tej firmy i będzie to rozwijał, ale widzę, że to jest... Nawet trudno mi powiedzieć, w jaki sposób to oceniam. Widzę po prostu, że, że chłop buja w obłokach, tak? Że to opowiada mi o niebieskich migdałach. No i wtedy też nie wchodzę w takie... Próbuję też ocenić możliwości intelektualne. Próbuję, bo to też nie jest łatwe, bo czasami ktoś jest bardzo elokwentny, tak jak ja w tej chwili. No następną rzeczą, którą oceniam, są możliwości intelektualne. I to nie chodzi o to, na ile ktoś jest elokwentny, bo ja teraz potrafię ładnie gadać, a, ale z tego nie wynika, jakie, jakie mam możliwości. Próbuję zadawać pytania, próbuję określić, jakie ktoś ma horyzonty, na ile, na ile, na ile jestem w stanie zweryfikować jego na przykład doświadczenie, bo to też jest istotne, tak? Bo ktoś może opowiadać banialuki, a nie potrafi tego udokumentować, albo przesadza. Czasami jak człowiek, człowiek mi naopowiada bajek, a potem w takiej y, zwykłej rozmowie najczęściej jeżeli gdzieś nakłamał, to to, to wychodzi, bo, bo, bo jakby z, z takich półsłówków gdzieś y, jesteśmy w stanie się zorientować czasami, że, że, że nie do końca jakby, nie do końca jest szczery, nie do, czasami się mija z prawdą i to czasami w kluczowych elementach, bo to może być tak, że nie wiem, ktoś opowiada, że ma cztery lata doświadczenia, a, a gdzieś tam z półsłówków potem wywnioskujemy, że tego doświadczenia jest rok. Nie?
Mhm.
Więc jest różnica. Tak naprawdę nie ma. No, jeszcze są rzeczy takie, które na przykład jeżeli, jeżeli kluczową rzeczą są takie kompetencje już takie typowo techniczne, to widzę, gdzie ktoś pracował, czy jest inżynierem w jakiejś, jakiejś branży, jakie ma realizacje, przy jakich projektach pracował, to, to jestem, jestem w stanie to przynajmniej częściowo na początku zweryfikować. Ale tak i tak nie ma sto procent sposobu na to, nie ma stuprocentowego sposobu.
Najczęściej prawda i prawda wychodzi w praniu.
Mhm.
I, i w takim, w takiej sytuacji no, są, są możliwe dwa scenariusze. Albo, albo, albo coś działa, albo nie działa.
Okej, a to zatrzymajmy się tutaj chwilę, bo tutaj powiedziałeś jakby jedną rzecz, czyli ktoś przychodzi z pomysłem i tak dalej.
Mhm.
Ale co w wypadku, kiedy ktoś przychodzi z gotowym, działającym biznesem, który ma, powiedzmy, zastój albo który nie może się... Czy wtedy kryteria są podobne do y, oceniania, czy
No to wtedy jest troszeczkę, troszeczkę, bo wtedy muszę jeszcze zajrzeć. Jeżeli ktoś przychodzi z, już z dział, to mi się jeszcze nie zdarzyło chyba. Tak sobie przypomnę. Przypo... Tak, zdarzyło się, bo to był biznes detaliczny, a chcieliśmy przejść na jakby o, o próg wyżej, czy o level wyżej, na hurtowy.
na hurtowy?
I ta osoba miała duże doświadczenie już w, w detalu, w tej branży, ale potrzebowała wsparcia właśnie takiego kapitałowego i potrzebowała wsparcia y, takiego merytorycznego, żeby przejść wyżej. I to nawet było takie, to było nawet takie wsparcie typowo men, no, mentalne, brzydkie słowo, nie, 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 niewłaściwe słowo w tym, emocjonalne, o, dobre słowo, bo to napra- ktoś, ktoś się dopytywał, powiedz mi, jak sobie poradziłeś z tym w tym momencie, kiedy trzeba dokładać do firmy, bo to jest, bo to jest taki kluczowy moment, kiedy zaczynają rodzić się emocje, tak, bo muszę wziąć, nie wiem, milion kredytu i włożyć do firmy, nie mając wcale pewności, że to będzie, że to będzie funkcjonować, więc, więc czasami y, taka osoba, ona wie, co należy zrobić, może by nawet miała jakieś możliwości, ale nie potrafi emocjonalnie, bez wsparcia, nie potrafi emocjonalnie tego progu przekroczyć.
Mhm. Mhm.
I, i, i ktoś się pyta, jak, jak to odbierałeś wtedy? Mówię, no byłem wystraszony, nie? Strasznie byłem wystraszony, ale wiedziałem z drugiej strony, że jeżeli nie zrobię tego kroku, to nie pójdę dalej. No tak, stoimy nad przepaścią i, i zrobiliśmy gigantyczny krok do przodu. Nie? Więc, więc czasami i, i bywają takie. Ja muszę ocenić wtedy ten biznes też od strony księgowej, popatrzeć, jaka jest marżowość na tym produkcie, tak, czy na, na tych produktach, popatrza, popatrzeć, jakie to przyno- może przynosić potencjalne zyski, do, jakie dotychczas przynosiło, czy to w ogóle się spina finansowo, więc to są czasami daję do analizy bilans, jeżeli to jest spółka, jeżeli to jest osoba fizyczna, no to próbuję to, próbuję ocenić to na podstawie tego, w jakiś, jak, jaka jest możli- jakie są możliwości, możliwości finansowe. No, cała masa, cała masa działań, I najgorsze jest to, że nie da się tego wpasować w żaden system. Nie można powiedzieć, że opracowałem teraz niezawodny system na przejmowanie biznesów, czy na jakby uzdrawianie biznesów, czy na czy mam sposób na to, żeby jakiemuś biznesowi dać kopa i, i, i wrzucić go wyżej, czyli jakby spowodować rozwój. Nie da się tego w ten sposób. To jest za każdym razem, za każdym razem praca ręczna, czyli za każdym, nie ma automatu tutaj. Za każdym razem jakby trzeba podejść do, do każdej rzeczy indywidualnie. To tak jak z malowaniem obrazów. Nie można, malarz taki, on, on maluje za każdym razem coś innego, nie? Mhm. Więc i, i potem dopiero oceniamy, czy to ma jakąkolwiek wartość, czy nie. No jeżeli, jeżeli, jeżeli coś działa, no to wiadomo, że, że będzie działać. Jeżeli coś nie działa, no to mam do, do wyboru trzy rzeczy wtedy. Mogę próbować to zmienić i, i obserwować dalej, czyli, czyli podjąć jakieś działania takie, strzelam. Wszedłem w, jak, w jakąś branżę i, i się okazuje, że nie idzie to tak jak trzeba, albo nawet y, ktoś mi mówi, no słuchaj, to nie będzie działać. Miałem taki przypadek, że kupiłem sobie spółkę, zainwestowałem w tą spółkę. Mia, miała, miała ta spółka działać w branży informatycznej, szeroko pojętej w internecie. I po chyba roku czasu zainwestowałem tam taką w sumie teraz z mojego punktu widzenia niewielkie pieniądze. Po roku czasu no, tamten, tamten człowiek zwrócił mi pieniądze, które zainwestowałem, oddał mi tą spółkę, powiedział, on już no, jakby swoje pomysły wyczerpał, no i zostałem, zostałem z, z pustą spółką, która miała stratę jeszcze.
Mhm. Czyli wspaniała sytuacja.
No to zależy, z której strony jakby popatrzysz na to. Dla mnie była wspaniała sytuacja, bo ja wiedziałem, że mam podmiot, który ma stratę podatkową, więc to jest jakby plus.
Mhm.
Tylko musiałem wymyślić, co ona będzie dalej robić, więc musiałem zastosować ten pierwszy punkt, mogłem to coś zmienić. No i udało się coś zmienić, no i w tej chwili ta spółka zmieniła nazwę, zmieniła branżę, jest rentowna i przynosi mi dochody, bardzo duże dochody.
Mhm.
Ale musiałem znowu znaleźć właściwą osobę. Można próbować, znaczy można to zostawić tak, jak jest i, i obserwować jeszcze. Po, po, mówię, daję sobie jeszcze na przykład rok czasu, żeby to obserwować.
Mhm.
Nie jest jeszcze najgorzej, tak? Więc obserwuję to. Można to próbować zmienić i dostosować, właśnie to, co, to, co zrobiłem w tym przypadku. No albo można powiedzieć sobie, sorry, ale odpuszczam, rezygnuję. Tylko wtedy muszę mieć świadomość, muszę mieć świadomość, że mogę stracić pieniądze. No i też Muszę to brać z, jakby z całym dobrodziejstwem inwentarza. To znaczy moje ryzyko zawodowe polega na tym, że mogę się pomylić to, i ta pomyłka będzie mnie, będzie mnie kosztować coś. Natomiast cała, cała bajka i cały, cały, cały kawał polega na tym, że żeby, żeby per saldo wyjść na plus. Czyli na, na czymś stracę, ale na innym zyskam, tak? Więc strzelam, inwestuję w trzy biznesy, to wiem, że jeden może nie wypalić całkowicie, jeden może być jakiś tam, wejść w jakiś, w jakiś taki okres stagnacji i, i, i nie rozwijać się, więc będę musiał coś z tym zrobić, a jeden może y, przynieść na tyle dużo, że jakby pokryje mi straty z tych dwóch y, pozostałych. Takie jest ryzyko zawodowe. No ja to akceptuję. Staram się jakby nabierać coraz lepszych umiejętności, coraz lepszego takiego instynktu poruszania się w tej, bo to, bo to działa bardziej na zasadzie instynktu, to działa bardziej na zasadzie takich y, wrażeń niż na, nie wiem, czy, nawet takie profesjonalne fundusze, które inwestują w, w startupy, <laughs> mają y, celność na poziomie dziesięć procent. I to, i to jest, i, i to jest akceptowalna celność inwestycji na poziomie dziesięć procent, bo się okazuje, jeżeli dziesięć procent, czyli dziesięć firm na sto, które zainwestują, przyniesie dobre dochody, to, to, to te dziesięć procent potrafi zarobić na to, żeby, żeby pokryć stratę z tych dziewięćdziesięciu procent.
No okej, to chciałem zapytać o jedną rzecz, którą wymienić.
Więc tak to wygląda.
Instynkt, intuicja, jakkolwiek byśmy to chcieli nazywać. Czy miałeś kiedyś taką sytuację, nie pytam o konkrety, ale taką sytuację, że ktoś do ciebie przyszedł, opowiadał i jakby był tak w tobie taki dysonans, że na poziomie głowy to jakoś miało sens, ale w środku, z przyczyn, których nie potrafisz racjonalnie wyjaśnić, czułeś, że nie i nie zdecydowałeś się. Albo czułeś, że nie i zdecydowałeś się i co było wtedy?
Spotkałem kiedyś człowieka, który przyszedł do mnie i mówi, że ma pomysł na biznes, czy ja zainwestuję w ten biznes. Ja mówię, no dobra, powiedz mi, co to za biznes? A on mi rzuca hasłem, to jest biznes oparty na, na, na nie wiem, strzelam teraz, siedmiu krokach, które wyczytałem gdzieś tam w jakiejś książce. I ja już w, w ogóle nie pytałem o, o, o nic dalej, o żadne szczegóły, bo samo podejście do tego wydawało mi się na tyle nonszalanckie i na tyle nieuzasadnione, jak można zainwestować w coś, realne pieniądze na, w, w człowieka, który gdzieś tam coś wyczytał w książce i to nie jest, i widać było, że to, to się nijak nie klei, tak?
Mhm.
I, i sprawa umarła, chociaż no, i, i może i dobrze, bo patrząc potem na, jeszcze przez jakiś czas obserwowałem tego, tego człowieka, patrząc na jego osiągnięcia, no to, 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 to bardzo dobrze zrobiłem, że sprawa umarła. Czyli czasami
Było siedem kroków donikąd.
Nie wiem, czy to było siedem kroków, ja teraz tak rzuciłem, tylko czy, czy siedem jakichś zasad, o, strzelam, co, coś takiego, więc to mnie wtedy straszy.
No. No, no. Tak, tak, tak.
I, i, i najczęściej to, to, to jeżeli, się, jeżeli coś mnie straszy, to, to jest to, to jest to. Czasami daje, daje się nabrać, tak jak mówię, w sensie nawet nie daje się nabrać, że ktoś mnie nabiera, tylko daje się nabrać na czyjś pomysł, czy, na, czy yy, źle oceniam czyjąś osobowość.
Mhm.
I na przykład kogoś traktuję jako partnera w biznesie, a potem się okazuje, że ta osoba ma charakter pracownika. Dopiero po jakimś czasie, nie? Czyli nie jest samodzielna, nie jest osobą, która wyznacza sobie cele i je realizuje, tylko czeka, aż ja wyznaczę jakieś zadania.
Czyli nie jest samodzielne.
I to, i, i to nie jest nawet wina tej osoby. Ona po prostu nabrała pewnych, yy, naczytała się dużo książek, yy, yy, nabrała łatwości w operowaniu pewnym zakresem czy zasobem słów, jakimś słownictwem, które gdzieś tam się w tych, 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 tych pozycjach przewija i yy, sprawia dobre wrażenie. I czasami daje się nabrać. Teraz już mniej, ale w takich wcześniejszych okresach, jeżeli ktoś sprawiał dobre wrażenie, no to, a potem się zastanawiałem, gdzie ja miałem oczy? Gdzie ja miałem oczy, nie? I nawet ktoś inny mnie pyta, słuchaj, skądżeś ty tego gościa wyczasnął? I, i wtedy mi jest wstyd, no bo jakby kreuje się na specjalistę, tak? <laughs> A tu się okazuje, że, że walnąłem takie, takiego, taki błąd. No ale błędy się popełnia po to, żeby już ich nie powtarzać.
Hmm. Ale to jest rzeczywiście ciekawe, bo to w momencie, kiedy człowiek mentalnie coś odkrywa, tak, czyli nagle jest etatowcem, odkrywa świat biznesu, naczyta się książek, posłucha innych przedsiębiorców, to ten człowiek nawet on nie, nie musi być oszustem, on może być przekonany wewnętrznie, że on już taki jest, tak?
Nie. Tak. Tak. On nawet wie lepiej, co autor miał na myśli.
A tak, <laughs> tak, to już jest.
Oni lepiej rozumieją Kiyosakiego niż Kiyosaki sam siebie, nie?
Mhm.
I, i potrafią go lepiej zinterpretować. Ale niestety to jest troszeczkę za mało.
Wiesz co, to tak rzucę, nie wiem, będziesz chciał, to skomentujesz, nie, to nie. Tad Witkowicz, nie wiem, czy kojarzysz człowieka?
No, kojarzę, że kiedyś tam był wykładowcą, czy jest wykładowcą w, w Asbiro Kamila Cebulskiego.
Mhm. No to dla tych ludzi, którzy nie wiecie, tam jego biografię możecie przeczytać na ksią- w książce Od nędzy do pieniędzy. Człowiek, który w branży I T trzy spółki od zera wprowadził na amerykańską giełdę, sprzedał, miliarder dolarowy, tak?
Prowadził na Nasdaq.
Bardzo ciekawa historia. Ponieważ on przyjeżdża do Asbiro, ja czasami tam wykładam, miałem okazję kiedyś uczestniczyć w takich konsultacjach, które on tam przeprowadzał dla studentów i ludzie przychodzili z różnymi pomysłami biznesowymi. <laughs> I to było ciekawe, bo ci ludzie przychodzili i odchodzili, tak? A my tam siedzieliśmy na stałe, więc słyszeliśmy to, co on mówi. On pytał o różne rzeczy, ale każdego zapytał o jedną rzecz. To była podstawowa rzecz, o którą pytał.
Mhm.
On mówi tak: jaki masz pomysł na sprzedanie tego?
Jak tego biznesu.
Tak. Nie, nie, tego produktu lub tej usługi. Nie, nie nawet, że stworzysz biznes i potem go sprzedasz, tylko na początek masz pomysł, nie wiem, usługi szkoleniowe, masz pomysł, nie wiem, wyprodukuję nowe oprogramowanie albo cokolwiek.
Mhm. Mhm.
On mówi, jaki masz pomysł na, na, na sprzedaż tego?
Na dotarcie do klienta.
Tak, na dotarcie do klienta, na sprzedaż. I to, co on każdemu mówił, on mówi, zrób prototyp sprzedaży, zacznij nawet sprzedawać, brać zaliczki, że kiedy to się okaże, że za mało osób kupuje, to te zaliczki zwrócisz i tak dalej, że każdemu mówił sprzedaż, sprzedaż, sprzedaż. Mówi, to jest ważniejsze niż dobry produkt i dobra usługa, znaczy dobry produkt i dobra usługa jest ważna, ale ludzie czasami, on mówi, jego z punktu widzenia był taki, ludzie tak się fiksują na tym, jak dobry jest produkt i jak dobra jest usługa, że nie rozumieją, że w pewnym momencie, czy to jest, jest dobre, czy bardzo dobre, nie ma takiego znaczenia w porównaniu z tym, czy umiesz sprzedać.
Mhm. No to ja mam wspólniczkę, która jest świetna w sprzedaży. Yy, już po, po, pominąwszy, yy, pominąwszy, co ona sprzedaje i yy, moja żona się zżymała. Mówi, to przecież ona by to zrobiła, ten produkt by zrobiła lepszy, to by było ładniejsze, to by było lepiej zapakowane, to by było lepiej zrobione. Ja mówię, ale ona to sprzedaje.
Mhm.
I są na to klienci. Ona znalazła sposób na to, żeby w tej niszy, w tej, w tej, w tej półce cenowej się zmieścić. Na to są klienci. Być może gdyby to było droższe, lepiej zrobione, lepiej zapakowane, to już by się nie znalazło tyle klientów na to. Więc, więc tu jest jakby kluczem, no McDonald's wcale nie produkuje najlepszych frytek i najlepszych y, hamburgerów, ale najlepiej je sprzedaje, tak?
Mhm.
I, i to jest, y, to jest jakiś klucz. Ja, z drugiej strony y, trudno mi, y, trudno mi komentować i trudno mi wyrokować na temat tego, w jaki sposób y, do, do takich inwestorów podchodzi gość, który ma trzy miliardy dolarów, tak, na koncie, bo, bo sprzedał trzy firmy. Y, To, to, to nie jest ta liga.
Mhm.
Więc ja, ja chylę czoła przed tym, co ten człowiek zrobił. Być może nigdy nie, najprawdopodobniej nigdy nie dojdę do tego poziomu. Natomiast z drugiej strony ludzie, którzy tam z Asbiro przychodzili do niego na konsultacje, to obawiam się, że to była zbyt wysoka, zbyt, zbyt wielka przepaść między, między, między jego sposobem myślenia a ich, żeby cokolwiek mogli skorzystać, tak? Bo to jest jednak miliarder, to, to są naprawdę wyjątki. Nie? To są takie wybryki natury, można powiedzieć.
Mhm.
Gość, który zgromadził jakieś tam miliardy w dolarach jeszcze. To ich jest niewielu, tak.
A to jest taki ciekawostek, nie wiem, czy to jeszcze tak działa, ale miał polską swoją stronę.
I człowiek, który obsługiwał tą stronę, opowiadał, że tam był taki formularz, że mogłeś yy, zgłosić się z pomysłem. Tak?
Mhm.
To było kilka lat temu, więc nie wiem, czy to jest aktualne. I kiedy ktoś na przykład yy, zgłaszał się z pomysłem, tam pisał do nich, to automatycznie otrzymywał odpowiedź Excela i tam było około tysiąca pozycji, trzeba było wymienić. Tysiące tak pytań różnych.
Mało ludzi przechodziło przez to.
On powiedział, że nikt nie przeszedł. On to obsługiwał wtedy chyba rok czasu i mówi, nikt nie wypełnił tego. A jeden człowiek, który z jakichś tam źródeł wiedział, kto, kto się zajmuje tą stroną, przyszedł do niego i mówi, pomijam już słownictwo, i mówi, stary, ja chcę kasę, a nie rubryki wypełniać.
Po co to? Po co to?
<laughs> Że to też, też taka ciekawostka, nie?
No, niestety biznes czasami polega na nudnych sprawach, między innymi na wypełnianiu rubryk.
Mhm.
Albo sam to zrobisz, albo, albo zapłacisz komuś, kto zrobi.
No, pamiętam ten moment, to opowiadałem w innym nagraniu, kiedy, kiedy mój mentor Paweł Godawa, był ten moment, że teraz to mam w outsourcingu te wszystkie rzeczy, ale wtedy musiałem je robić wszystkie sam, od grafik jakichś, wrzucać je w media i tak dalej.
Mhm.
I ja do niego mówię, wiesz co, jakby to można było ominąć coś, żebym ja mu tu więcej szkolić, nauczać. I on wtedy powiedział mi takie genialne zdanie. On powiedział, wiesz co, zanim będziesz robił to, co lubisz, musisz zrobić to, co trzeba.
I tym, tym optymistycznym akcentem chyba zakończymy.
Mam nadzieję, że to jest optymistyczny akcent dla ciebie. Pozdrawiamy.
Dziękujemy.